Dobra, to jedziemy. No dobra, akurat, no idealnie już ustawione jest tak, jak powinno być.
E, ja tam troszkę zmienię.
Spokojnie, bez stresu, nie pali się. Śpedeś, Herrerka. Fletcher, schodzisz. Herrerka też mi się nie przydasz. A ciekawe, czy jest...
Dobra.
Nie, jeszcze nie ma go, dobra.
Ja już mam.
Dobra, to lecimy.
Bo jeszcze ten... A jest Valdes już tam?
Nie, jeszcze nie, nie. Oni najprawdopodobniej transfery zrobią pod koniec, pod koniec stycznia, początkiem lutego raczej.
E, w Fifie?
Poczekają, aż wszystkie będą. Ra- raczej wątpię, żeby już teraz zrobili. Uff.
No.
No Jezu, jaka luta. <clears throat> Dobra, to lecimy z koksem.
Pierwszy mecz sezonu między tymi dwoma rywalami. Na pewno czeka nas jeszcze sporo takich spotkań.
Aj, źle, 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 dawaj go tutaj, no.
Evans.
A...
Przy piłce Rooney.
Ojejk. O, dobre, dobre, aj.
Aj!
Iniesta. Rozejrzał się, nie chce grać sam.
Nie ma bomby.
O, bomba! Nie!
Dobrze, kurczę, blokujemy. Tam chyba żółta kartka będzie.
Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę.
Nie, nie dał dobrze.
No i piłka wyszła poza pole gry.
Nie ma.
F C Barcelona będzie
Co ten zrobił? Się obalił.
O, ale doskoczył tam.
Dawaj, Persil.
Van Persie. Jest teraz atakowany w drugiej
FIFA. Taka jest.
Dawaj, Persil.
Nie, nie! Eee!
Aj, to miał być zwód. Jesus.
Faul!
<laughs>
Chyba było zbyt daleko, by można było go pokonać.
Kurna, ten ze spalonego nie przybiegł?
O nie! Suarez.
Chciałeś powiedzieć wampir.
Do Van Persiego.
Kurna, no przejął, no.
No.
Pięknie.
Przejęcie środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
O nie!
Dawaj, Rooney. Dobrze. No to chodziło, taki był plan.
Barcelonie to może wspomnijmy, że Katalończyków w innych regionach Hiszpanii przezywają, co miałem okazję sam
Tam muszę pokryć.
Kurde, Karik.
Polacy.
I ciulu.
Wyjdzie.
Tak, też się z tym zetknąłem w Barcelonie. Nie bardzo wiem z jakiego powodu. Niektórzy uważają, że chodzi o niezbyt zrozumiały dla Hiszpanów język
Trzeba Alves.
Hehe.
kataloński, ale wydaje mi się, że
Tutaj.
Alves.
złośliwość ludzi z Madrytu.
Kurczaki, no już było blisko.
Będzie akcja skrzydłem.
Wiedziałem. No. No nie.
Dawaj, dawaj, Kaj!
No nie da się pikę.
Kurna, jeszcze coś ty zrobił.
Jest! Brawo! Jest!
Zapamiętało tu strzał.
I, e, mogłeś do tyłu zagrać, nie?
Ta.
Żeby miał lepszą sytuację.
No pustaka by było. Dobrze. Ej, no, kurde.
No.
Nie brawo, jakie brawo.
Brawo.
O, to było pa! Luksusowo.
No nie!
Dobra. Persil, kurna. No to mi się nie podobało, jak mi się samo zmienia, nie lubię. Pięknie, Dawidek. Nie no, takie strzały na Dawida to nie bardzo.
O nie! De Gea!
<laughs> Źle, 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 źle. Pięknie. <laughs> Poprzeczka.
No kurde, Busquets!
Dobra, bombeczka. No, uderz to, kurna. Co jest? A,
Ej, wykopać A teraz.
to nie ten przycisk. Kurna, gr... Gra...
Bo ty kółkiem.
grałem przed chwilą w P S a i dlatego tak.
Chyba.
Ojej.
A. Ale się przedarł!
No nie, no sędzia, co ty gwiżdżesz?
E, jest!
Co za nurek.
Wolny, wolny! Wolny! O, Messi!
To nie mów, że wolne dobrze walisz. Aha.
E, trochę. Tam czasem strzelałem.
To dobrze, to dobrze, że ci tymczasem nie wpadło. <laughs> Aś, kurna, już szła taka piłeczka do przodu.
Trochę.
Dawaj, kurna, przestań się bawić tą piłą. Cholipy.
Brawo. Daj to.
No, daj, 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 oddaj.
No nie.
No, aj się zawrócił. Zawrócił Persil.
Widziałem.
Rzut rożny.
U, ej.
Wyjaśnił.
Co to było? Jaka bania. Aj!
Tak, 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 aj, kurde.
Jest! Jest! Nie!
Oś ty.
No nie!
Ja jego.
Brawo, Pikę! Ale Pikę zdjął. Aj, zdjął.
Aj, nie ten.
Tu jest Pikę, więc on nie przejdziesz.
Chyba ty. O Jezuniu!
Uuuu!
Ojejku.
Jak bloku...
Ale kurna, szkoda, że powtórki nie...
Jak blokują!
Szkoda, że powtórki nie pokazali.
Mascherano w baniu. Ale ja nie... Ja, ja ten... Ja przemijam te powtórki.
Nie.
Bo ja oglądać nie chcę.
Tak, tak, to...
Nie, nie!
O Jezu! Karny!
Nie będzie bramki!
Nie ma jak. Ale zbaboliłem to.
Nie ma kajnego, nie ma kaj, nie ma kajnego.
Ku. Babol niesamowity.
Trochę.
Nie będzie R V P.
<laughs> Ojejku.
Alves!
Ale mu wcisnął po tylu sytuacjach, kurde, mogłem wyjść nim do końca.
Uuu!
Ależ pech.
Neymar! Ale tutaj Alves się trochę pobiegł piłką.
No, tu minąłem się z tym ślizgiem, kurde. Ale ładnie wpadło. Jakby co to ten, powtórek z bramek nie, nie przeskakuj.
Cienia szans. Znakomite techniczne uderzenie.
Dobra.
No e, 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 e. Co mi psujesz zawodnika, kurna? O.
Eee.
<laughs>
Bo...
Nie na tego. O.
O ja. Myślałem, że dojdziesz bardziej. A dzisiaj chyba zmieniło na L O, nie?
Nie, chciałem.
Na lewego obrońcę.
Chciałem obrońcą wejść właśnie.
Bo jakbyś był tym, yy, tym co biegłeś, to...
No.
No to bym... Miałeś to.
No nie!
Teraz bramka, to jest bramka!
Aj, niepotrzebnie.
Rooney! Jeszcze mam, mam piłkę.
Kurde, patrz jak mu się przypadkowo odbija do niego, no.
No nie tak! Brawo! Brawo! Brawo, no nie!
Do kogo? No. Jakie, gdzie tam Liliput, z czym do ludzi? Nie do tego, ale... Nie do tego, ale dobra.
Yy, zwalniam Messiego.
Aj, za mocno.
Albo... A nie!
Dobre.
No nie! No do tego miało... Ha, twoja.
Gdzieś ty zagrał, Luju. Oj! Kurna.
Broni, broni, broni.
Aj, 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 aj. O. Kurna.
Aś, ale go wyciś!
No zmień się na tego, no.
E, e, e.
No co pan? Co? Co?
Panie, co pan robi?
Wszystko czysto. Patrz. <laughs> Tak, Marian! Falcao! Jezus! Nie wierzę! Co za niefart. To, powin to powinna być brama.
To, to była pewna bramka, to była pewna bramka.
No niestety.
Powinna, a nie ma. E, właśnie, e, właśnie mam kartę i dlatego.
No, tak delikatnie mówiąc. Aj, kurna i znowu. Ładnie, ładnie widzę. No, o, o Jezus! Już myślałem, że swoja jak będzie.
O! O! E, właśnie. Ten jak tam weszedł.
Pięknie, Dawidek.
Uuu.
Coś ci szumi. <laughs> No nic. No, tak, właśnie.
Nie.
Zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
U, u, u. Messi, dlaczego tego na... nie, nie dotknąłem?
Bo cienki jest. <laughs>
E, e. Bez obraza.
O!
Messiego nie należy obrażać. A Ruleja można!
Kurde! Ma... No. Jaj!
<laughs> Co to był?
Jaki farcio!
Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
Jeź, kurde, no nie mogę, no!
No.
Doskonale to przeczytał, piłka zmienia
O, dojdziesz, dojdziesz!
A.
Kurna, nie doszedł.
Aj. Dawaj, brawo.
Brawo, brawo! Karik.
Brawo to mój bramkarz.
Aś. Brawo, Bronita.
No, nie!
Ależ fatalnie.
Fatalne podanie.
U, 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 u.
<laughs>
Nie! Nie nabierać mu piłki!
Nie, na spokojnie. Na, sp <clears throat> na spokojnie wyczyszczone.
Nie wolno!
O Jezu, jeszcze gorzej.
Nie tak! Nie do Messi.
Pięknie, Dawidek.
Ajajaj. Od całej umie tam strzelać.
Dawaj, łaty mata. Kurna, co tak blisko niego biegniesz? Jest! Jest! Pięknie mu to wyszło!
Ale poda!
Oj, oj, oj! No. Jest, Ro Robin.
R F P.
Pięknie dostał. Mata tu zakręcił obrońcą, zobacz. Ciach, ciach i hycu mycu. Ależ ładnie.
Tylko że masz tam w ogóle nic zrobił.
Dobra, dobra, ty se te, teraz się nie tłumacz. <laughs> Przerwa.
O nie!
W odpowiedni timing. Trzeba było już wiedzieć, kiedy strzelać.
Emocjonująca, ekscytująca pierwsza połowa za nami.
Dobrze jest. No, trochę...
Dobra, ja muszę zmienić. Tam y, Xavi zejdzie.
Wiem, co zrobimy. Zrobimy to tak.
Xa- Xavi nic nie robi.
Spokojnie. A co, myślisz, że to tylko ty zmiany robisz?
Dawaj, graj.
<laughs>
A. A ty jakie? Co to jest?
Daily Blind.
Bo nie wiem. A.
Za nami wielkie emocje pierwszej połowy tego meczu. Co będzie w drugiej? Pożyjemy, zobaczymy.
R F P.
Nie, spokojnie. Ja tu sztuczek nie znam, ale kryję w miarę dobrze. Tak mi się przynajmniej wydaje. O.
To wykorzysta.
O nie!
Próbuje odebrać piłkę wślizgiem.
O nie!
<laughs> Szybko.
Jak on przeszedł?
Aaaa!
Brawo, Rakitic.
Jaka piła!
No, o, chciałem powiedzieć do... spalony! No! Spalony, spalony, bez stresu.
Nie, spalony.
Wszystko pod kontrolą. Wampir na spalonym. Nie bój się, krótko nie zagram. Aj, kurna, miał iść do tego drugiego.
Widziałem. O, aj!
Sergio Busquets. Iniesta.
Iniesta? No, nie. Zaś zła piła. Wiem, druga. Aj, nie pilnowałem, nie dało.
Tak, tak, Persil! Karny! Uderz to!
No nie!
Jej, coś to było! <laughs> Bramkarz to tam się lekko zawiesił.
Ej, to jest, to są, to jest, to, to są właśnie te bramkarze w fifie.
Co nic?
Nic nie robią.
O Jezu, po co ten drugi wślizgacz był, to ja nie wiem.
O, Mes, o, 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 może tam kosę ci zawalę. No ten mi podał.
Dobrze podał. O, jeszcze lepiej. <laughs> No coś ty bieg do piłki. Aś, kurna.
Bardzo wyrównane spotkanie.
Ładnie.
No długa. Messi!
No nie, nie.
No.
<laughs>
Mogę D dwa. I ten zamarkowanie.
Aj, niepotrzebnie mu od razu oddałem, ale dobra, dzięki.
O, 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 o.
Ta, o jest! No, jest, jest, jest!
Nie. Nie!
Padła!
O Jezu!
To było już szło takie podania. No. No, chodziła piła. Tu się przypadkiem rzuciłeś, ale jak już przeszła Rooney. Dziękuję.
Wina bramkarza.
Jaka od razu... By... Co na bramkarza zwalasz? <laughs> Kurna, kręci to. Te kółka, lambady i inne takie. O ja pindole. Zapomniałeś, że tu na koniec jeszcze D- Dawid czeka.
No, kurde, Messi. A, tak. A tu Iniesta i...
I nie sta główkę z obrońcą moim.
No nie. Wampir tam był jeszcze.
Cię proszę.
Ale nie, tam Suarez na główkę.
<laughs> Co to było?
A Iniesta...
<laughs> Jaki wafel! Co za zagranie.
No nie, Rooney się wrócił i odebrał.
Takie jego teraz zadania są. A sędzia spytaj.
Ten następny z kozackie zagrania. Dobra, wyjdziesz.
Ten następny.
Ostatnio grałem, to takie kung fu bramkę dostałem, że się zdziwiłem. No patrz, przecież dobrze było. Gdzie? Do budy. <laughs> No to nie wiem skąd on to Garcia bierze, ale...
Garcia. Ja też.
Pięknie! To Radam!
No nie.
Oj, pięknie! I Van Persie po raz drugi. Dziękuję, dziękuję. Pierwsza połowa to tylko rozgrzewka była. <laughs>
E, wszystko się tak stało, że Rakitic weszedł.
No dobra, dobra, ale za to widziałeś, jak Radamel zagrał idealnie.
Tego...
W tempo. Pamiętaj, że to trener odpowiedzialny jest za zmiany, nie zawodnicy.
E, ale, no ale tam jest lepszy. To po co go zmieniamy?
No ależ te... Aj, źle to zrobiłem niepotrzebnie.
O! Masz daj drugą.
Nie dajesz.
Daj drugą. Mm. Za słabo.
Będzie? Nie będzie.
O, luj.
No, e! Karny!
Nie ma.
<laughs> Karny, nie wierzę!
E, karny! <laughs> E, no FIFO! Jeszcze czerwona kartka pewnie.
Nie, tylko żółtą mu daję. Ale co to za karny? Nie wie, aż...
A? A ja nawet... Ale przecież miałem.
No za, no ba, blokuje dostęp do piłki. Ta noga <laughs> jak mu się wygięła w ogóle. Ja jego.
<laughs>
Czas na hat-tricka?
E, no FIFO. E, nie.
Oj! Oj, chyba jednak czas na hat-tricka Robina. Coś, cisza się z drugiej strony zrobiła. <laughs> Trochę. A taki się wydawałem cienki, co nie? <laughs> Dobrze, chociaż nie ukrywasz, prawdę mówisz.
No.
Patrz, jak czyściutko samą piłeczkę dotknął. O Jezu. Oj nie, a co to? Źle. Aj, piękna jeszcze blokada.
No nie!
Nie ma nic. Bu! Dawaj, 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 dojdziesz. Nie dojdziesz. Kurde.
O!
Pięknie, De Gea. <laughs>
Dawid!
Co?
No.
No Garcia, skąd on to?
Och! Niepotrzebnie tak siłowo.
Czwarta bramka już by było.
Niepotrzebnie tak siłowo. No ale przy...
Ja walę siłowo i, i wpada.
Przysz... Przyszedłby ktoś.
Rafael.
Przyszedł.
Aj, kurna, rzucił się, ale nic z tego nie będzie.
Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie. Koledzy będą mu wdzięczni.
O, taki
Widać było już, w którą stronę idziesz. Przed zagraniem.
Lionel Messi. Blind.
Dawaj, Garcia!
Nie ma!
<laughs> Jej.
Nie ma!
Bronił? Tak, to jest niesamowite. Suarez.
Ej, słyszysz mnie?
Słuchajcie, słyszycie, słyszycie, a co?
A bo mi mikrofon się odłączył i ten.
Ale nie, słychać normalnie. Pamiętaj, że kam... A nie, bo nie wiem, czy kamerę masz, jak masz kamerę podpiętą do playa, to jak ci mikrofon odłączy, to...
Niecelne podanie i za
Ale nie, ja nie mam kamery, mam y, mikrofon na U S B.
Aha, a to... Ale nie, słychać normalnie. O jest. No gdzie? Do budy!
A kurczę.
Do budy!
Oj!
Połamał go pięknie.
Messi nie jest zadowolony z ciebie. I swojej obrony.
Sergio Busquets. Uwaga, wysokie podanie do
Ten.
Dawaj, Rooney.
przy piłce Rooney.
Dogonić, dogonić!
Do budy!
A, nie, on, on ma siłę.
Aj, nie tak!
Van Persie.
<laughs> Pięknie, Rafaelek. Ojejku.
A, nie.
No, aj, kurda, za długo się bawiłem!
Aj, ale mu zgarnął.
Neymar.
No nie!
No, dokładnie, nie tutaj.
Nie tutaj!
<laughs>
Kłęki jedne.
Iniesta.
Barcelona nie tutaj przyszła.
No, widź.
Nie w tą godzinę. To miał być ukatowany mecz i Barcelona się pomyliła.
<laughs>
I po tym wejściu przy piłce.
Ciach, delikatnie. Delikatniej, kupił go.
Ach, teraz refleks Rooneya.
Aj, dobra, ponia piła. Co się nie da, każdego się da, zobacz.
Ale piłka się nie kupić nie da.
Aj, będzie kontra? Nie będzie.
Ale to mi tak nie da.
Zobacz, zobacz, jak nie obrońca, to De Gea. <laughs>
Chwilę wznowią grę rzut rożnego.
No. Ale jedna mu
Przypadek.
Ten co zrobił!
Oj, oj, oj. Kurde. Wszystko było zamierzone, tylko nie w tą stronę.
Powodzenia.
I zawrotka.
Tą stronę to wszystko nie poszło.
No widziałeś. Oj, oj, oj. Ojejku. Ojejku. Ojejku, ojejku. Że to nie wpadło. No, podziękował. W pierwszej połowie coś jeszcze grałeś, w drugiej się chyba poddałeś.
Yy, jeszcze jeden.
No, ale to no, spoko.
Dobra, to teraz yy, wygram grę to
<laughs>